Siemano, pragnę poinformować, że kolejny kamień milowy w kolekcji został osiągnięty. Zawsze chciałem mieć figurkę generała Grievousa i w końcu dzięki przecenie na Amazonie oraz karcie podarunkowej udało mi się takową pozyskać. Star Warsowa odnoga zbiorów otrzymała wyczekiwany od dawna update. Pytanie, na ile dobry. Przed wami Star Wars Black Series Generał Grievous. Wiele można powiedzieć o prequelach Star Wars. Jedni kochają, inni nie znoszą. Ja jestem zdania, że o ile sama około prequelowa era dała nam sporo dobrego, jak na przykład The Clone Wars, to same filmy mają pojedyncze fajne motywy, ale ogółem były dość paździerzowe, choć i tak czasem lubię do nich wracać. Natomiast do tych fajnych motywów zaliczyłbym na pewno niektóre designy. I design Grievousa właśnie zawsze był dla mnie cool, więc chciałem mieć jego jakąś reprezentację. Prezentowana dzisiaj figurka występuje również w wariancie bez płaszcza oraz w malowaniu nawiązującym do pierwszego Clone Wars w reżyserii Genndy'ego Tartakowskiego. W sumie gdyby pojawiła się kiedyś figurka w tej konkretnej wersji, niezwykły rekolor, to też bym zgarnął. W tamtej serii Grievous dopiero był cool. Mamy tutaj naprawdę bardzo spoko oddanie filmowego wyglądu postaci. Grievous wygląda tak, jak powinien wyglądać. Szczupły, patykowaty, można mu nadać taką przygarbioną sylwetkę, w jakiej zwykle poruszał się w zemście Sithów. Ma swój płaszcz i z tym akurat coś mi od początku nie grało, tylko nie umiałem sobie uzmysłowić, co konkretnie. Zatem porównałem sobie ze scenami z filmu i dotarło do mnie, że on tę pelerynę nosił tak bardziej pod tą obręczą wokół karku. Zaś wersja Black Series mają zarzuconą trochę jak taki kocyk, którym okrywamy się na jesień, żeby sączyć pod nim kakałko. Nie żebym miał coś do kakałka, bo bardzo je lubię, ale Grievous stanowczo lepiej wygląda, gdy wepchnie mu się trochę płaszcz pod pancerz, co czasem da się zrobić, a czasem nie chce to za bardzo współpracować, tak jak teraz. Swoją drogą, trochę to wygląda, jakby było zapięte na rzep, ale nie, jest to zwykły ścieg, po prostu zszyte tak trochę grubo. Pelerynkę łatwo się zdejmuje, co prawda nie tak dramatycznie jak przed pojedynkiem z Obi-Wanem w Zemście Sithów, ale przynajmniej bezproblemowo. I oto Grievous rozpłaszczony, można się lepiej przyjrzeć detalom. Główka fajna, co prawda jakby się przyjrzeć z bardzo, bardzo bliska, to da się dostrzec, że oczy są takie trochę rozpikselizowane, ale gdy tak normalnie się operuje figurką, no to nie doskwiera to jakoś strasznie. Trzeba by było mieć ją cały czas tuż przy twarzy, żeby było to naprawdę widoczne. Łebkiem operuje się za pomocą dwóch stawów, co daje fajny zakres ruchu. Podobają mi się te wszystkie kable na szyi, świetne robocie detale. Grievous może nawet elegancko spojrzeć na chmurki. Postarano się oddać trochę zużycie pancerza, został on gdzieniegdzie przybrudzony, jest to zwłaszcza widoczne na piersi, wszystkie detale takie, jakie powinny być. No nie powiem, figurka jest mocno szczegółowa, dzięki niej, dzięki operowaniu w ręce fizycznym modelem zwróciłem dopiero uwagę, że Grievous ma zarysowany zadek i to tak dość sugestywnie, wow. Z rozpędu chciałem mu też w pierwszej chwili odgiąć płytę na piersi, żeby sprawdzić, czy ma tam serducho, no ale nie, nie da się tego zrobić, nie ten budżet najwyraźniej. Ale to może lepiej, jeszcze by się gdzieś trafił dziki Obi-Wan Kenobi z blasterem i nieszczęście gotowe. Staw w klacie pozwala na pochylenie generała separatystów, żeby wyglądał na takiego przygarbionego jak w filmie. Można go oczywiście całkiem wyprostować, ale jakoś niezbyt mi się podoba. Lepiej wygląda dla mnie jako taki zgarbiony kaszlak. No i przy okazji staw pozwala też obracać ciałem.
Ramiona są specyficzne z uwagi na to, jaką funkcję muszą w sobie zmieścić. Tak, ten Grievous oczywiście rozdziela swoje łapki, ale działają one również w standardowym ułożeniu, tyle że ich ruchomość ma pewne ograniczenia. W barkach o dziwo działa to nieźle, można fajnie ruszać do przodu, na boki. Ciekawe, no bo w końcu są to podwójne stawy. Tak samo jest w łokciach, tylko tutaj już dwa jointy sprawiają, że łokcie ruszają się bardziej na boki niż prosto. Ramiona teoretycznie łączą się w trzech punktach, w ramieniu, przedramieniu i w nadgarstkach, ale w praktyce przynajmniej w jednym z tych dwóch miejsc zawsze się to będzie rozszczepiać przy manipulacji kończyną. Głównie przez to, że te partie wykonano z większego tworzywa, no pewnie dla zabezpieczenia przed łamaniem się, ale coś za coś, materiał po prostu lekko sprężynuje i dlatego łapki się miejscami rozdzielają same. Przy takiej funkcjonalności, jaka jest w konfiguracji dwuręcznej, Grievous najlepiej radzi sobie w pozie z rękami spleconymi na plecach. No wygląda to całkiem spoko. Nóżki wykonano bardzo dobrze, jeśli chodzi o oddanie detali, ale mam wrażenie, że stawy będą miały tendencję do wyrabiania się. Figurka nie jest co prawda całkiem luźna, ale czuć, że te jointy nie są wybitnie mocne. No to też pewnie przez chudość tych kończyn. Za to mamy podwójne kolana. Grievous może podciągnąć nogi pod klatę, są stawy skokowe, chyba tak to się powinno nazywać, no te przed stopami, a same stópki mają ruchome kostki, choć na boki ruszają się trochę ciężko. No i rozstaw w biodrach mógłby być szerszy zdecydowanie, z Grievous niestety szpagatu nie zrobi. Jako akcesorium mamy blaster, ten sam zapewne, z którego Obi-Wan zastrzelił generała, Ohironio. No blaster jak blaster, ładny, wsadzi się go spokojnie w łapkę, czy też łapki i Grievous go trzyma, a tylko nie da się wsadzić palucha na spust. Wiadomo, że to akcesorium nie jest tutaj najważniejsze, liczą się przede wszystkim miecze świetlne, ale zanim wyposażymy w nie Grievousa, rozłączymy ramiona. Cyk, cyk i jest ikoniczny wygląd. Pamiętam jeszcze, jak miałem te 15 lat, oglądałem Zemstę po raz pierwszy w kinie i wtedy ta scena to było takie wow. Trochę tęsknię za czasami, gdy odkrywało się Star Wars tak zupełnie na świeżo. A gość w rzędzie przede mną, zanim się wyjaśniło, w czym rzecz, spytał się kolegi obok niego, ale dlaczego robot kaszle? Piękne czasy. Łapki nie mają ruchomych nadgarstków, co jest zrozumiałe w takiej skali, no byłyby zbyt łamliwe, można za to obracać łapkami aż do łokci, więc w sumie wychodzi na jedno i to samo. Połówka dłoni może lepiej trzymać blaster, no ale jak wspomniałem, najważniejsze są tutaj miecze. Wyglądają fajnie, każda rękojeść jest inna, podmalowane, jak to w wypadku Black Series, ostrza są wyczepialne, a że w swój płaszcz Grievous ma wszyte dedykowane kieszonki, wszystkie świetlówki można sobie elegancko pochować. Generał może po nie nawet wygodnie sięgać. Fajny smaczek. W pełni uzbrojony Grievous wygląda świetnie, większość mieczy trzyma się dobrze w dłoniach, jedynie jeden zielony o nieco cieńszej rękojeści lubi się majtać. No jakby go okręcić w jednym miejscu, na przykład paseczkiem taśmy, to można ten problem rozwiązać. Ogólnie spoko, przyjemna pozowalność pozwala ustawić generała separatystów na sporo sposobów, jak i też posłać go w powietrze, o ile mamy stenda z łapką, bo portu figurka nie ma. Teraz aż by się chciało mieć Obi-Wana, żeby się tłukli. No tak to jest, gdy pozyskuje się tylko jednego z pary ikonicznych przeciwników, od razu chciałoby się mieć drugiego. Kilka porównań. Inne Star Warsowe figurki, reprezentacja ciemnej strony mocy, Black Series Darth Maul i Darth Vader, Jasna strona w osobach Luke'a Skywalkera z Black Series Power of the Force, wydanego na 50-lecie istnienia Lucasfilmu oraz jakiejś no-name'owej ziemniaczanej niepozywalnej Rey. No i strzelcy, nie posługujący się mocą, Din Djarin i Cad Bane. Grievous mógłby być w sumie ciutkę wyższy, mam wrażenie, że nie do końca dobrze się skaluje z innymi figurkami. Ciekaw jestem, jakby wyglądał zestawienie z Obi-Wanem. Ale i tak jestem z niego zadowolony. Bardzo spoko figurka, fajna reprezentacja postaci, niestety z tego co się orientuję, ciężko dostępna i droga, jej warianty również. Oryginalna cena na niemieckim Amazonie wynosiła 90 euro, co jest grubą przesadą, jak na tej klasy figurkę. No mnie dzięki przecenie i karcie udało się zbić cenę do 25 euro, co daje około stówki i tyle to jak najbardziej można za niego dać. Zatem polecam szukać okazji, ale jeśli się go już dorwie, to powinien raczej satysfakcjonować. Ja polecam. Dzięki za uwagę, polecam się na przyszłość, polecam mojego Discorda oraz Instagrama i życzę wszystkim miłego poniedziałku. Trzymajcie się.